Witam, witam. Zapraszam na mój kanał Tiger Bonzo Shorts tego typu. Właśnie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu tego typu. Właśnie. Król internetu, legenda internetu tego typu. Właśnie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu tego typu. Zapraszam wszystkich tego typu. Tutaj wczoraj Body Christ, tak dzisiaj nagrywam filmik tego typu, że on się podniecał mikrofonem tego typu. Ja też mam tego typu. Ja mam czarny, a on ma pedalski tego typu. Wow. Wow, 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 tego typu. Wow, wow, wow. Co Body Christ teraz? Jesteś tchórzem i frajerem tego typu. Rozpierdam cię ile leży, miałeś być tutaj, mnie rozjebać, jesteś chujem tego typu. Body Christ, widzisz? Rozpierdam cię jako frajer, cała rodzina twoja, frajerstwo pokazuje tego typu, a ty się pocujesz do tego, że mam chujowy mikrofon, a ty masz pedalski tego typu. Widzisz, człowieku, myśl główką, nie dupą tego typu. Body Christ tego typu. Kiedy przyjedziesz tu do mnie, mi tu rzeką wpierdolisz, frajerze zajebany, ja twoja stara, twoi starzy i twoja matka tego typu. Widzisz? Albo twoje dziecko tego typu. Rozjebałem cię w chuj tego typu. Myśl główką, nie dupą tego typu. Widzisz? Widzisz? Ja się nie podniecam tym, co mam tego typu. A ty się podniecasz. Może jesteś gejem tego typu, Body Christ. No. Od wunia dostałeś, tak? Bez wunia jesteś frajerem teraz. Człowieku. Widzisz? I kto jest górą teraz? Że się relaksować. Tego typu. Trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu. Widzisz? Lufę talentową to jesteś frajer. Jest ta cała rodzina twoja. Twój syn tego typu. I co mi teraz zrobisz? Miałeś tu przyjechać do mnie tego typu, że komu mnie wpierdolić. A? Widzisz, bo ty teraz jesteś frajer tego typu. I cię rozjebałem. Tego typu na się pamiętasz? Przypomnij sobie w styczniu.
Tam chyba 2 tygodnie na twoim live'ie było, że o mnie gadałeś o kobrze. Rozjebałem cię jak nie wiem co. Aż się popukałeś, aż musiałeś wyłączyć. Tego typu. A no tak, zapomniałem się. Tego typu. Że po prostu zazdroszczę to, że mam komputer, a ty musisz albo na iPhone'cie robić live, albo na tablecie jako frajer tego typu. Nie, rzekomo jesteś taki lepszy, masz pieniądze, to dlaczego kurwa nie kupisz sobie komputera tego typu, tylko robisz na iPhone'ie lub na tablecie jako frajer tego typu? No widzisz, zawsze cię bije tego typu. Jak byłeś tutaj, to cię biło zazdrość, bo ty kraj tego typu. Widzisz? I to kurwa jest górą tego typu. Znowu ja, taki bonzo, frajerze. Idź do dzieciaków tego typu, a nie się pierdolisz jak ciota tego typu. Nowa do tego typu. To nie są te lata, tak ci mówiłem. Widzisz? Bo ty graj, jesteś frajer i będziesz frajerem do końca życia, aż do śmierci, kurwa. Nikt cię kurwa nie szanuje tego typu. Widzisz? Jakby ktoś cię szanował, to byś miał fame tego typu, a nikt ci nie tra... Ja pierdolę, trzeba być frajerem tego typu. Co na MMA? Dostać wpierdol jako frajer tego typu? Bo nie masz gdzie się wybić, bez nie jesteś ciotą i frajerem tego typu.